Nie ściągaj tego! Kobieto, nie ściągaj! No nie ściągaj!
A to jest jakiś rodzic? Kto to jest? Czy sumienie? Kogo grasz tutaj?
Sumienie.
Kolega, no nie ściągaj, dobrze, ona ściąga, tak?
Tak.
Dzieci wiedzą, że nie należy ściągać plików z niepewnych źródeł, natomiast na przykład nie mają świadomości tego, że z nielegalnymi plikami mogą się spotkać nawet na YouTubie, prawda, gdzie ktoś umieścił nielegalnie kopię jakiegoś filmu i ściągając tego typu plik mogą narazić się potem na nieprzyjemności, prawda? Jeśli policja znajdzie taki plik w komputerze, to jest to już w jakiś sposób karalne, tak? Też niebezpieczne są wszelkiego rodzaju sytuacje związane jakby z tym, że wydaje im się, że płacąc za coś, mają coś legalnie, prawda? Czyli że wyślą raz na miesiąc SMS-a, są na jakimś portalu, a potem okazuje się, że ten portal tak naprawdę służy tylko naciąganiu naiwnych, prawda, i poprzez SMS-y. Tak więc jakby lepiej jest ze świadomością tego, że za pliki trzeba płacić, prawda, za muzykę, za filmy i tak dalej trzeba płacić. Natomiast gorzej jest jakby z rozeznaniem, gdzie można trafić na te pliki nielegalne, prawda, bo one mogą znajdować się w różnych miejscach. To już nie jest tak, że one tylko są na jakichś podejrzanych stronach, czy prawda, w jakichś linkach, które ktoś nam przesyła. One mogą być wszędzie, prawda, bo tak jak mówiliśmy, YouTube też nie ma obowiązku, żeby od razu kasować takie nielegalne kopie utworów czy filmów.
Nie można tego robić, można zapłacić za to karę i po prostu one są takie, że nie można ich oglądać.
No nie wiem, wtedy już możemy iść do poprawczaka za takie coś.
Bo są jakby ukradzione, tak jakby ktoś ukradł jakąś rzecz i ją sobie trzymał dla siebie i zarabiał na tym pieniądze.
Należy o tym mówić już od tych młodszych klas, bowiem jeśli dzieci się nauczą i będą wiedziały, że czego im nie wolno robić na tym etapie, to myślę, że w przyszłości to będą wykorzystywały.
Jak widzicie, to nie jest koniec naszego spotkania.
Tak, jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę. My postanowiłyśmy tak upominki. Tak. Nasze fantastyczne upominki teraz. Losujemy prezencik.
To nie muszę być ostatni. A są takie same?
Różne kolory są.
Ja mam niebieskiego. Ja mam czerwonego. A ja mam niebieskiego.
Tak, będzie widać.
No Boże, to było.
Przekręcamy w bok i wtedy mamy pendrive'a. Tu. Patrzcie, tutaj jest taka jakby taka pokarbowana i tą karbowaną ja przesyłam. O, bardzo ładnie.
Kuba, mamy takie same kolory.
O, widzicie, tak się to wszystko. Tu macie haczyk, możecie.
Proszę bardzo.